Dzień dobry, witam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo pięknie i bardzo serdecznie dziewiątego stycznia na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do nas zmierza. Słońca jednocześnie dziękując Wam za bardzo ciepłe słowa, za bardzo miłe komentarze, za lajki pod filmami, moi drodzy, bo one, <clears throat> no, niewątpliwie, kochani, motywują do pracy i żeby tutaj razem z Wami, kochani, jeszcze więcej i jeszcze częściej się spotykać. Więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za te Wasze cieplutkie serduszka. Natomiast, moi drodzy, lecimy, startujemy z tą kartą, bo <clears throat> muszę się tutaj jeszcze głęboko zastanowić nad tym, jaki sobie zrobimy temacik dnia dzisiaj. No i chodzą mi po głowie oczywiście miłościowe klimaty, zaraz pewnie się odezwą ci, którzy pracują i nie mają, i mają gdzieś tą miłość i powiedzą, a czemu nie coś z pracą? Dlatego też y, muszę się głębiej zastanowić nad tym, co zrobić, moi drodzy, ale żeby to zrobić, to muszę wpierw dokonać swojej pracy, czyli zrobić tą dniówkę, żebyśmy zobaczyli, co też dzisiaj dla Was. No i moi drodzy, lecimy, startujemy oczywiście od baranka. Baranek dzisiaj, co też do baranka zmierza? Ups, dla baranka hu, hu, hu. No moi drodzy, zaczynamy dosyć grubawo, dlatego że przedstawia się tutaj karta mówiąca o sytuacji pod tytułem, że baran albo będzie, moi drodzy, dzisiaj czymś bardzo mocno przygnieciony, przytłoczony, może nawet wręcz przybity jakąś sytuacją. Względnie, moi drodzy, jest taki przybity od jakiegoś czasu i baran postanowi z tym skończyć. No ja bym bardziej wolała to drugie, tak? Czyli żeby baran kończył raczej sytuację pod tytułem nie będę się przybijał, czy przybijała, czy też przygniatała, czy zamartwiała jakąś sytuacją. Nie będę brała sobie do głowy różnego rodzaju rzeczy, które mnie spowalniają albo wręcz unieruchamiają, tak? I tu mm, być może będą takie baranki, które powiedzą, mam to w dupie, nie będę się już tym przejmował czy przejmowała i zakończą ten proces definitywnie. No, no chyba że jeszcze jeden dzień sobie poleżycie, no to zobaczymy. Co zmierza do byka? Jeżeli chodzi o byka, moi drodzy, mamy kartę podróży, to znaczy być może będą takie byki, które dzisiaj będą sporo się przemieszczały, podróżowały, wyjeżdżały i uskuteczniały tego typu, słuchajcie, sytuacje. Oczywiście wyjazdy, podróże to jedno, ale też przemieszczanie się, dużo rzeczy do załatwienia, tak? Trzeba coś załatwić tu, trzeba coś załatwić tam, jesteśmy w biegu, jesteśmy w ruchu. Ale też może tak być, moi drodzy, że będziecie siedzieć z tyłkami w miejscu, to znaczy każdy z Was zostanie, nie wiem, gdzieś tam, e, oczywiście w swoich własnych domach, czy tam gdzie siedzicie, gdzie jesteście, ale będzie bardzo dużo spraw się działo, jakieś być może pewne rzeczy, które do tej pory stały w miejscu, nagle, moje drogie byki, ruszą z kopyta do przodu, tak? Czyli że po prostu coś nagle po prostu wystartuje, poleci, wy poczujecie przyspieszenie jakichś pewnych sytuacji, tak? Nie wiem, związek z Zenkiem, który był jakiś taki mało ruchliwy, nazwę to tak, będzie miał jakby teraz szansę na to, żeby ruszyć pięknie, moi drodzy, do przodu i tutaj być może właśnie ta karta to pokazuje, zryw, rozwój, tak? Coś zaczyna się dziać. Bliźnięta. <clears throat> Jeżeli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, mamy kartę zawieszenia pewnych sytuacji, więc być może, moi drodzy, jakieś pewne rzeczy, na które, nie wiem, chciałyście, żeby dzisiaj coś zrobić, żeby coś się działo, tak jak załóżmy u byka, no to u bliźniąt po prostu się nie zadziewa, tak? Dzisiaj jest taki dzień przestoju pewnych rzeczy, być może, słuchajcie, sytuacji, w której no dzisiaj się nie uda czegoś rozruszać, rozkręcić, dzisiaj coś nie przyjdzie, ktoś nie napisze, coś się nie będzie rozwijało, powiedzmy, tak jak powinno się rozwijać. Zastój, krótko mówiąc zastój. Ale również czas mówiący o tym, że być może bliźniak dzisiaj zechce, no powiedzmy, no bo ma ten czas, bo nic dzisiaj nie musi za bardzo, powiedzmy, robić, zacznie się przyglądać, mm, powiedziałabym, jakby swojemu życiu czy jakiejś sytuacji z zupełnie innej perspektywy. Bo ta karta, kochani, bardzo często mówi o tym, że my nagle dostrzegamy coś, czego nie widzieliśmy dotychczas, tak? Czyli że po prostu gdzieś zawieszamy się, słuchajcie, myślami na jakimś, na jakimś tam, powiedzmy, na jakiejś sprawie, czy na jakimś tam czymś i możemy nagle zobaczyć, Jezus, hmm, no w sumie nawet o tym nie pomyślałam, że może to wyglądać tak czy tak, więc być może zobaczycie coś zupełnie odwrotnie niż dotychczas. Raczek, co dzisiaj do Was zmierza? <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj jak macie jakieś generalnie bojowe karty, to znaczy takie, powiedziałabym, dosyć w ogóle wszyscy, oprócz na razie byka i powiedzmy bliźniaka, u którego się nic nie dzieje na całe szczęście, ale takie dosyć brawurowe. No słuchajcie, u raków nerwowo, to znaczy ja nie wiem, czy to jest jakaś sytuacja, w której raki będą biły się z własnymi myślami, czyli że krótko mówiąc gdzieś tutaj ktoś będzie bardzo mocno taki, powiedziałabym, od środka poddenerwowany, będzie się czymś jakby, no nie tyle, że przejmował, ale taki będzie rozjuszony, taki, słuchajcie, no taki w nerwach cały, tak? Bo to jest taka karta nerwowości, takiej sytuacji, w której możemy bić się z myślami, co ja mam zrobić, a może to, a może tamto, a może siamto, to mnie denerwuje, to mnie, to mnie nie denerwuje. Tego typu klimaty. Będziecie tacy niespokojni przez to, tak? Tacy, powiedziałabym bardzo mocno tutaj, moi drodzy, no nie wiem, no tacy, no zdenerwowani. Ale może też tak być, moi drodzy, że na kanwie tych waszych poddenerwowań możecie się z kimś pokłócić albo dwa słowa za dużo komuś powiedzieć, więc raki dzisiaj takie, bym powiedziała, dosyć nerwowe, nawet doprowadzające do tego, że rak może z kimś na tej kanwie się, moi drodzy, no pokłócić, tak, innymi słowy. Więc raczki, tego typu klimat. Aha, i jeszcze co niektóre z Was mogą poczuć oddech konkurencji na plecach. Będą może chciały kogoś przekonać do swoich racji. Nie, bo ja mam rację i koniec. Nie będziecie chciały w żaden sposób wziąć pod uwagę być może zdania innej osoby. No to lew. A co u tego naszego lwa? U naszego lwa, moi drodzy, dzisiaj jest podbój, sytuacja romansowa, sytuacja flirtowa, być może do naszych lwic pięknych, cudownych. Zwyczajnie, moi drodzy, będzie podbijał jakiś ktoś. Ktoś, kto oczywiście bardzo na Was tutaj, moi drodzy, leci, w cudzysłowie, tak, ale ktoś po prostu, kto, no nie wiem, komu się podobacie, to mam na myśli. To może być oczywiście ktoś w rodzaju kochanka, ale niekoniecznie. To może być po prostu facet, który do Was lgnie, który gdzieś po prostu nie potrafi oczu od, od Was oderwać. I to jest jakby przekaz numer jeden, ale jeżeli to nie jest ktoś, to moi drodzy, macie dzisiaj energię, macie dzisiaj zapał, wytyczacie sobie różnego rodzaju cele do wykonania i lew po prostu na tej kanwie tego ognia, zapału, pasji, moi drodzy, jakichś rzeczy, które o to chcę zrobić, tamto chcę zrobić, to po prostu polecicie i będziecie chciały tego dokonać, kupić, załatwić, zrobić, bo nie będziecie mogły, jakby ktoś by powiedział, słuchaj Kaśka, a może jutro? Nie, ma być teraz i natychmiast. Nie odpuścicie sobie pewnych tematów. Sprawdzamy pannę. <clears throat> Jeżeli chodzi o pannę, hu, hu, u panny dzisiaj diabeł się pokazuje, moi drodzy, no diabeł jest wachlarzem zazwyczaj nastrojów, emocji, moi drodzy, i w ogóle wszystkiego, co jest zmienne, tak? Mamy sytuację taką, że możecie być i złe, i wkurzone do stopnia naprawdę entego, moi drodzy. Możecie być bardzo przestraszone czymś, możecie się czegoś lękać, tak? Niepokoić się o coś bardzo mocno. To są takie gorsze rzeczy. Są również rzeczy dobre, płynące z diabła, chociażby na przykład to, że być może będziecie mieć taką ogromną ochotę dzisiaj na swojego Zenka albo Kaśkę, że po prostu no ja pierdzielę, ogień, ogień. Więc tutaj być może, kochani, gdzieś ta namiętność bardzo mocno się u co niektórych panien oczywiście jak najbardziej zaznaczy, ale również te lęki, obawy, bardzo mocne zdenerwowania, moi drodzy, być może manipulacje wami, pokusa czy jakaś, która pannę może dzisiaj kusić, tak? Także też uważajcie na pewnego rodzaju takie pokusy, sytuacje, w których być może nie powinniście czegoś zrobić, tak? Nie powinniście czegoś kupić nawet, ale pokusa będzie bardzo duża, tak? I będzie korcić was, korcić do tego, żebyście musiały zrobić to czy tamto. Więc również uważamy, moi drodzy, na takie historie. Pomieszanie szyków, pomieszanie planów, tego też możecie się spodziewać. <clears throat> No to przechodzimy do wagi. Waga. U wagi, moi drodzy, jest dzisiaj spełnienie marzeń. I czegokolwiek by sobie waga nie życzyła. Oczywiście ja nie chcę tutaj powiedzieć, że zaraz wpadnie tutaj ekipa, słuchajcie, <laughs> wag, która powie, chcę, nie wiem, pałacu na wodzie i to, i to się stanie, tak? Nie to mam na myśli. Bardziej taką sytuację, w której coś zadziewa się w miły sposób dla Was, tak? Coś po prostu jest dla Was takie, że powiecie, wow, no fajnie, no co, super, cieszę się, że to tak idzie, że to tak płynie, tak? Że nagle coś się rozjaśniło, że nagle coś się wyklarowało, tak? To mam na myśli. Czyli jakieś takie spełnienie, powiedziałabym, pewnych jakichś założeń. Chciałbym dzisiaj tego czy tamtego, okej, bardzo dobrze mi to idzie, <clears throat> widzę, że to się, że to się sprawdza, tak, dostałem to czy tamto, nie wiem, widzę, że moja kobieta, mój facet jest dla mnie miły, jest mi ogólnie fajnie, czuję się taki rozmarzony, ta, taki spełniony, czy też spełniona oczywiście <clears throat> w tej karcie, tak? Moi drodzy, olśnienia umysłów. Być może faktycznie, jeżeli czegoś nie wiedziałyście, na przykład to dzisiaj nagle taki rozbłysk może powstać w waszych, waszych własnych głowach i tutaj waga jak najbardziej będzie coś na przykład wiedziała, co ma zrobić, co ma czynić.
Więc moi drodzy, no bardzo dobrze. Ktoś może Wam się też ogromnie podobać i Wy patrzycie na tą osobę jak na taką gwiazdę. Boże, jaka ona piękna jest, czy jaki on jest przystojny oczywiście, tak? Więc miejmy to oczywiście też na uwadze. No, także uwagi, bardzo piękny czas, kochani. Taki, powiedziałabym, oczarowany, rozmarzony, spełniony i jednocześnie taki pełen podziwu. A co u Skorpiona? U Skorpiona, moi drodzy, czas decyzji, czas, powiedziałabym, jakichś konkretów, jakichś planów, nie wiem, bo jesteście cesarzem i jeżeli to jest wasza <clears throat> karta oczywiście osobowa, moje drogie skorpiony, to to jest taki czas, w którym wy poczujecie stabilny grunt pod nogami, że trzeba coś przemyśleć, trzeba o czymś zadecydować, trzeba coś rozważyć, zastanowić się nad czymś bardzo mocno, podjąć jakieś konkretne decyzje i nie takie chlachlach, takie wiecie, takie psiu-bziu, tylko takie już dosyć konkretne tutaj ukierunkowane w cesarzu. Jeżeli to jest karta nie wasza, tak, czyli tutaj to nie wy jesteście dzisiaj osobami decydującymi, to być może jest to ktoś w waszym kręgu, być może pójdziecie do ojca, do szefa, do jakiejś osoby takiej, od której musicie otrzymać jakieś wskazówki, rady, czy też, no nie wiem, jakieś decyzje, tak, bo też oczywiście tak może być, no to wówczas tutaj w tej karcie nam się pokaże ta osoba i jakby tutaj, słuchajcie, no wasz kontakt z takimi ludźmi. Ale ja jakoś tak czuję, że to chyba bardziej skorpion jest, że to nie jest jakiś tam, słuchajcie, ktoś poboczny, tylko wy sami, którzy zastanawiacie się tutaj bardzo mocno dzisiaj nad czymś, nad jakąś sytuacją po prostu, którą trzeba globalnie przemyśleć i podjąć jakieś decyzje. Co dzisiaj zmierza do strzelca? <clears throat> Słuchajcie, u strzelca jest gotowość do rozpoczęcia czegoś nowego. No i bardzo dobrze, kochani, no bądź, bądź co bądź, tak? Widać tutaj ewidentnie, że strzelec jest gotowy do czegoś, strzelec wyczekuje za czymś i strzelec chciałby już ruszyć z czymś naprzód. Co to jest? Nie wiem, strzelce, wy to wiecie sami najlepiej, ale widać w was taki potencjał do tego, że załóżmy, czekacie za, <laughs> nawet za błahostką, za wiadomością, pocztą, kurierem, no to siedzicie i mówicie, Boże, no już niech ten kurier przyjedzie, bo już się nie mogę doczekać, aż ta paczka przyjdzie. Ale może też to być, moi drodzy, sytuacja wyczekiwania na przykład za kimś, tak? Że na przykład czekacie za Zenkiem i wy już chcecie się z nim zobaczyć, już chcecie się z nim spotkać, już się nie możecie doczekać. Może to też być czekanie za tym, co zrobi jakaś tam ze stron. I wy tutaj macie ochotę z tą osobą coś poczynić, porobić i jakby czekacie, co dana osoba zrobi w waszym kierunku, tak? Czyli wyczekuje, cza-, czas wyczekiwania, gotowości do tego, żeby przyjąć, e, powiedziałabym, jakiś obrót spraw i my czekamy, bo my jesteśmy gotowe, ale czekamy za tą drugą oczywiście stroną, tak? Co ta druga strona wam przyniesie, jak się, jak się obróci dana sprawa. Ale taki czas gotowości do wejścia w nowe, gotowości, żeby ruszyć z czymś naprzód.
A co u koziorożca? <clears throat> U koziorożca, moi drodzy, dzisiaj czas, który się nazywa brama. <laughs> To znaczy, ja tak na tą kartę mówię, <clears throat> dlatego że jest to karta bramy, karta przejścia. Więc wy, drogie koziorożce, prawdopodobnie będziecie coś zostawiać za sobą, tak, po to, żeby pójść z czymś naprzód. Czekajcie, łyk kawy. <clears throat> Coś mi się <clears throat> tutaj po prostu z głosem trzepie. Dobra. I moi drodzy, może to jest właśnie taki klimat. Chcecie wyjść na powierzchnię, chcecie chwycić świeży oddech, chcecie pójść z czymś do przodu, chcecie zostawić to, co bolesne, to, co was zraniło, to, co już jest dla was niewłaściwe za sobą. Tutaj ewidentnie, moi drodzy, nawet postać na tej karcie, tak? Chce wypłynąć na wierzch, chce po prostu pójść z czymś naprzód, chce poczuć ten świeży oddech w swoim własnym życiu. I mogą być takie koziorożce, które powiedzą, idę do przodu, tak? Nie będę cofać się wstecz. Podróże, wyjazdy również w tej karcie mogą nam się zaznaczyć. <clears throat> No a co dla wodnika wchodzi? Wodnik. U wodnika, moi drodzy, czas kombinacji, to znaczy ja tutaj to tak troszeczkę widzę jako kombinowanie, więc być może dzisiaj wodniki będą kombinowały, jak czegoś dokonać, jak coś zrobić, będą brały wszystko w swoje ręce, w swoje własne głowy, żeby dokonać tego, czego chcą. Więc wodnik jest w stanie, słuchajcie, czarowania, wodnik jest w stanie kreacji, ale też jednoczesnego takiego kombinowania, jak ja mam tego dokonać, jak ja mam to zrobić. Więc mogą być takie wodniki właśnie kombinatorskie troszeczkę, tak? Jak tutaj wykombinować, żeby było dobrze. Ale oprócz tego, moi drodzy, możecie brać życie w swoje ręce, sprawy w swoje ręce, poczuć, że jesteście kreatorami swojego własnego życia i że tak naprawdę to wszystko od was zależy. I być może właśnie wodnik te wszystkie sprawy bierze w swoje ręce, moi drodzy, i kreuje, kreuje tutaj swój własny świat po to, żeby coś tutaj pięknego, moi drodzy, w swoim życiu zbudować. Uważajcie też, jeżeli to nie jest wasza karta osobowa i to nie wy dzisiaj czarujecie i kombinujecie, to uważajcie na drugie jakieś tam, powiedzmy, osoby wokół was, ponieważ mogą się znaleźć osoby nie tyle, które kłamią, ale które was mogą, kochani, chcieć oczarować z jakichś pewnych względów. Ryba. A u ryby, moi drodzy, czas, w którym ryba dzisiaj będzie nieco zamknięta w sobie, być może nieco taka, powiedziałabym, skryta i nie mówiąca tutaj, powiedziałabym, za wiele o tym, co w środku ma. Albo też tudzież nawet karta zachęca do tego. Weź się dzisiaj delikatnie, rybo, wycisz, tak? <clears throat> Skup się na sobie, nie chodź, słuchaj, tu czy tam, nie gadaj z ludźmi. To jest dobry moment na to, żeby się wyciszyć. I dobry moment na to, droga rybo, żeby dzisiaj nie wydawać kasy. Dzisiaj te pieniądze zatrzymaj przy sobie.
I jeszcze alternatywnie ktoś z Was może coś otrzymać. Nie wiem, co to może być. Kasa oczywiście jak najbardziej, ale jakieś wiadomości, słuchajcie, czy informacje. Nie wiem, co to może być, jakiś pomysł, który Wam wpadnie do głowy i będzie to dla Was olbrzymio cenne, bo to będzie jakiś taka, taki motyw, w którym dostaniecie to coś i powiecie, wow, jest super, nie oddam tego nikomu, to jest tak ważne, dobrze, że to przyszło, bo jest tak ważne dla mnie, tak? I ucieszy Was to w pewien sposób, że Wy to macie i jakby to Was w pewien sposób ubogaciło. No dobrze, moje skarby, no to to by było, <clears throat> słuchajcie, na tyle. I ja Wam oczywiście wszystkim życzę przecudownego dnia. I co? No i widzimy się albo słyszymy się, jedno z dwóch, zobacz jak będzie, jak, jak to wyjdzie, na następnym czytanku. Buziaki.